Ludzie chodzą do lasu, żeby szukać magicznych chwil. Ludzie kupują różne rzeczy, żeby poczuć coś więcej. I tak się dzisiaj zastanawiałem nad tym, być może samo przyszło do mnie, że my tak naprawdę nie szukamy ani czegoś, co jest ładne, ani czegoś, co jest magiczne, że to jest tylko pośrednia rzecz, która, która przybliża nas do czegoś zupełnie innego. I fajnie sobie to określić, bo tak naprawdę czasami może zdaję sobie z tego sprawę, a czasami o tym nie pamiętam, że to, co tak naprawdę nas przyciąga, to większe bycie. Może enigmatycznie to zabrzmiało, ale kiedy jest ładna pogoda i robi się na dworzu pięknie, tak jak tutaj są na przykład te blinki słoneczne na tym drzewie, to jest to trudne do wytłumaczenia, ale może da się to zrobić opisowo. Kiedy na nie patrzę i kiedy po prostu jestem, to zaczynam czuć coś więcej. I to więcej jest właśnie tym stanem obecności, który tak naprawdę chcemy, bo wtedy życie zaczyna się, życie zaczyna być magiczne. Życie zaczyna być pełniejsze, zaczyna być połączone z rzeczywistością. I nie jestem w głowie, tylko jestem naprawdę tutaj i mogę doświadczać tego raju, który tutaj cały czas jest. I my chcemy doświadczać tego raju, który tutaj cały czas jest. Tylko myśli i rzeczy i sprawy nam przeszkadzają, a potem zapominamy, co było ważne i szukamy ładnych rzeczy, ładne przedmioty, ładne miejsca, ładne wyjazdy i nie znajdziemy tego nigdzie, bo to wszystko, czego szukamy i co potrzebujemy naprawdę, to jest po prostu pełnia bycia. Nie da się tego fizycznie zastąpić. W każdym miejscu można tego doświadczyć, aczkolwiek słońce w tym pomaga. Słońce, energia, ponieważ automatycznie podwyższa nam się energia, a kiedy mamy wyższą energię, łatwiej nam jest być. Łatwiej nam, kiedy nasze procesy życiowe są zachowane, kiedy czujemy się dostatecznie naenergetyzowani, wszystko zaczyna się dobrze układać. I wtedy można doświadczać po prostu bycia. I myślę, że stany mistyczne albo stany ze substancjami psychoaktywnymi odkrywają właśnie to coś, ten czynnik. Mówią, wow, to jest przebudzenie do życia. To to jest życie? To ono jest tutaj cały czas. To ja żyję to życie w tej chwili i te kolory mogą być jeszcze bardziej pełne. Ten mój dotyk i moje czucie i bycie i wąchanie i połączenie ze światem może być jeszcze większe. I może, mogę to znaleźć wszędzie, ponieważ ten świat jest wszędzie wokół mnie zawsze. Oczywiście łatwiej w naturze, ponieważ tu jest dużo harmonii.
I tutaj można też odkryć takie rzeczy. Ja, żeby to odkryć, potrzebuję być w lesie dwie godziny, ponieważ pierwszą godzinę ładuję się i zrzucam miasto i zastanawiam się, co właściwie tutaj robię. Chodzę, myślę, chodzę czasami na bosaka, żeby się z, złączyć bardziej, zrzucić to napięcie, połączyć z ziemią, tak po prostu poczuć tą energię. No i po tej pierwszej godzinie zaczynam myśleć, że już chyba wiem, o co chodzi, zrzuciłem z siebie energię. Ale tak naprawdę po drugiej godzinie tego prysznicu, prysznica leśnego zaczynam łapać, o co mi tutaj naprawdę chodzi. I zaczynam łapać to, co nie jest w umyśle, tylko po prostu zaczynam być. Zaczynam być człowiekiem lasu po dwóch godzinach. Najlepiej daleko, z dala od ludzi, w miarę możliwości. Las jest do tego świetny, ponieważ ludzie sami siebie nawzajem kontrolują na jakimś takim nieświadomym poziomie. Inaczej zaczynamy się zachowywać w otoczeniu innych ludzi. Ja wiem, że różne osoby mają różne poziomy tej samokontroli, niektórzy mają to gdzieś, ale generalnie las sprzyja wolności osobistej, a także właśnie odsłoikowywaniu się. Myślę, że udało mi się, mam nadzieję, że mi się udało, w jakiś sposób przedstawić tą nieuchwytność bycia, która jest ukryta za tym wszystkim, czego tak naprawdę chcemy. I kiedy to się wie i to się widzi, to tak wiele rzeczy nie jest potrzebnych. To to wszystko, co zbieraliśmy, kolekcjonowaliśmy i do czego dążyliśmy, okazuje się, że to szczęście z połączenia jest najważniejszą rzeczą. No tyle. Z tej strony Tomek, pozdrawiam Was z głębokiego lasu. Do zobaczenia.